Yo, siemanko, dzisiaj znowu z
Szymonem.
Nagrywamy FNAFa 4. Bo chyba wam się spodobało ostatni filmik. Taka piękna tapeta na mojej. A może Fortnite'a pograj? A tutaj żadnego skrytka nie ma.
A, to się ukrył.
No. Ta tapeta trochę tak nie pasuje tu, nie?
Ukrywa.
Dobra, sprawdźmy miśki. Ej, już jeden był. <laughs> A jakieś 20 sekund. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. A dopiero od drugiej, coś pierwszej wchodzą animatrony.
Ej.
No. Mam tą wersję?
Nie wiem, może tak, może nie. Bo teraz wejść nie mogę. Do tego.
No. A dobra, my tu powinniśmy grać w FNAF 4, a nie o Minecrafcie. W ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie Minecrafta. Bo mam Minecrafta. Siema, misie. Muszę sobie kiedyś kupić takiego misia Freddy'ego lub Foxy'ego.
Moja kuzynka ma.
Jakiego?
Frediego i Bonniego.
O, to dwa z fajniejszych, nie?
Mhm. Tej Frediego i tej Bonniego.
Bo jeśli tam będzie. Nie ma. Patrzcie, tutaj już ciekawe. A nie. Dobra, Bonnie. Siema. Nie. Ale dziwne. Psy szczekają sobie. A ja wpadnę w paranoję. Ale pięknie zrymowałem, nie? Się wydarłem. Jaka ta gra jest zła. Może zaczynać nagrywać w FNAFa 1.2. To były najmniej straszne. Tamtych animatronów tak się bałem. Znaczy, to też nie są jakieś zbytnio straszne. Chociaż jakbym takiego animatronika na żywo zobaczył, to tylko by mu zrobił zdjęcie i uciekał. Tylko bym zrobił zdjęcie, że ktoś mi nie uwierzył, że widziałem takiego coś takiego.
Bym się tak bał, że jest. Muszę kiedyś nagrać, wiesz, jaki filmik?
No.
W 10 minut o FNAFie. A w sumie teraz nagram to?
No możesz. Tylko jest mały problem.
No.
Fortnite tam mi coś nie idzie.
Aha. Będę musiał sobie zapisywać na kartce te mity. Bo akurat jeszcze tak montować nie umiem jeszcze. Pierwszy mit i tak jedynka się pali. Ty tak umiesz robić?
W sensie?
No, na przykład, że pierwszy mit i jest na ekranie pokazana jedynka. Umiesz tak?
Nie.
To tak jak ja. Chyba może nie będę w przyszłości.
No, a teraz nie mam jak grać.
To już coś innego.
Minecrafta też lubię. Chyba że
Możesz mi puchy powbijać w Brawlu. <laughs> Uj.
O. O. Teraz czekanie.
Teraz drugi czy cztery?
Nie wiem.
Dobra, jak coś to będą 4 gry.
Nie jestem na bieżąco z FNAF-em.
Ej. Chciałem powiedzieć, że dobrze nam idzie.
No to może nie krakaj.
Zarąbiście. Aha. Ostatni raz. Ej, to Leona trafił, jak jeszcze nie miał włosów opalonych, Damian. Nie?
Nie wiem.
Chyba. Kto oglądał dzisiejszy filmik Damiana, zostawia łapkę w górę.
Pewnie mało osób. Pewnie mało osób zna Damiana.
Jak ma prawie milion ten. Subów. No 700 ma. <laughs> To nie jest prawie. Jakbym miał 950, to bym powiedział. O nie.
A znam youtubera, który ma już ponad milion.
A ja widziałem youtubera, który ma 5 milionów, 15 milionów. No.
Ty zmyślasz.
Nie, pokażę ci zaraz na telewizorze. Że miał 15 tysięcy subów. Czy tam
15 milionów mówiłeś.
<laughs> milionów, sorry. Teraz ci pokażę. To łyso ci się zrobi.
Ale znam youtubera
Nie, to jest łysy. <laughs> Wiem.
nie jestem.
Henryk.
A ty masz długie jak kurczak, szczerze.
No wiem. Mama mi mówi zawsze, żebym ogolił te włosy, ale ja mamie nie daję. Kiedyś miała mi obciąć tylko poki, a po prostu miałem górę taką jak ten, jak długość paznokcia. Ale długie miałem, nie? Jak długość paznokcia. Takie miałem góry włosy. I wiesz, co wtedy robiłem?
Ale wiesz, że jak będzie cię ktoś golił, to będzie cię strasznie boleć. W włosach.
Aha.
Dłuższe i dłuższe.
Ale dobra. Ale ja lubię moje włosy. Ja będę miał takie włosy, ponieważ nie bez powodu sobie kupiłem gumki do włosów.
Żeby co? No.
Zawiązać. No muszę chyba zawiązywać jakoś włosy. Po 2 latach zagrałem w piłkę i to teraz mnie noga boli. Wiesz sobie czemu? Bo ja nie rem, nie, nerem. Chciałem powiedzieć ja nie rem. Ja nie rem. Tata, ścisz tą muzykę! Denerwuje mnie. <laughs> Co ty robisz?
Nie wiem, próbuję wejść, ale prepar. A co pewnie w myślach myślałeś, dobrze idzie jo.
Nie wiem. Dobra, my skończymy ten odcinek.
Fuj!